Odcinek 9. Komornik. Egzekutor prawa finansowego. Ślepe narzędzie bezwzględnej procedury. Komorniku. Zacznijmy bez owijania. Twoja funkcja w społecznej machinie nie jest neutralna. Jesteś tym człowiekiem, który przychodzi z protokołem, z nakazem, z pieczątką i w prosty, hydrauliczny sposób zmieniasz papier w realną stratę. W odebranie dachu nad głową, w zabranie narzędzia, w skonfiskowane wspomnienia. Twoja praca ma ceremonię. Pismo, dręczenie, protokół i wizja licytacji. I w tej ceremonii bierze udział całe społeczeństwo, które na moment zapomina, że za numerem sprawy kryje się czyjeś życie. Nie będę tu mówił o przepisach, powiem o skutkach. Przepisy są, procedury dyktują, terminy uciekają, a człowiek zostaje z mniejszą częścią siebie. Nie ma usprawiedliwienia, że w cudzysłowie działasz wedle prawa. Prawo stanowione i prawo naturalne to nie zawsze jest to samo. Możesz robić swoje mechaniczne kroki, a w efekcie uczestniczyć w rozmontowywaniu czyjegoś świata. Prawo, które dopuszcza, by ktoś stracił podstawowe narzędzia do życia, by ktoś został pozbawiony możliwości pracy, które dopuszcza publiczne stygmatyzowanie ludzi przez zaproszenia na licytację, to prawo zimne i instrumentalne. Ty je wykonujesz. I za to powinieneś liczyć się z odpowiedzialnością moralną. Nie formalną, ale ludzką, której nikt ci nie zabroni nosić w sobie przez lata. Twoja praca polega często na redukcji ludzkiej historii do listy rzeczy. Rozkręcasz skrzynie, pakujesz meble, zabierasz sprzęty i spisujesz. Każde z tych działań jest elementem procesu, który ma jedną logikę. Maksymalna skuteczność w odzyskaniu środków dla wierzyciela. Ale czy efektywność to jedyne kryterium? Czy ktoś zastanawia się, że zabierając jedyną lodówkę rodzinie, która ledwie wiąże koniec z końcem, sprawiasz, że ta rodzina wydaje więcej na jedzenie i traci zdrowie? Czy ktoś liczy koszt psychiczny, rozpacz, problemy rozwojowe dzieci? W bilansie instytucji te koszty nie istnieją. W bilansie życia te koszty decydują o tym, czy człowiek się podniesie, czy zostanie złamany. A to jest twoja waga w ręku. Podpisem możesz ważyć czyjeś jutro.
Wielu mówi, że komornik to tylko funkcjonariusz państwowy z ograniczoną pulą wyboru. To półprawda. Rzeczywistość pokazuje, że masz przestrzeń interpretacji, pole do negocjacji, momenty, w których możesz działać inaczej niż furia procedury. Możesz zawiesić egzekucję ze względu na chorobę, możesz zaproponować plan rozłożenia spłaty, możesz skierować człowieka do pomocy społecznej, możesz wykazać elementarną empatię, która różni człowieka od automatu. Ale czy to się dzieje? Zbyt rzadko. Przyzwyczajenie, presja wyników, tempo pracy i oczekiwania wierzycieli. To wszystko znieczula. I w tym znieczuleniu powstaje kultura, która bierze za normalność niszczenie drobnych losów dla statystyki tak zwanej skuteczności. Nie chcę tu idealizować dłużników. Są tacy, którzy grają, ukrywają majątki, oszukują. Prawo musi mieć narzędzia, by to wyłapywać. Ale jest ogromna przestrzeń między tymi dwoma biegunami, między naprawdę świadomym oszustwem a ludzkim potknięciem, między złym zamiarem a błędem życiowym. I właśnie tę przestrzeń najczęściej rozdeptywujesz. Wchodzisz do mieszkania, łamiesz prywatność, zabierasz przedmioty, które dla właściciela miały znaczenie symboliczne, które były częścią godności. Prawo to zrozumie, papier przyjmie wszystko, ale życie już nie. Niby proste. Gdy ktoś traci narzędzia do pracy, przestaje pracować. Gdy przestaje pracować, dług rośnie i znów wzywasz egzekucję. To błędne koło jest twoim codziennym zmaganiem. Działasz, by zredukować dług, ale w rezultacie go zwiększasz przez destrukcję podstaw egzystencji. Komorniku, twoja obecność w przestrzeni publicznej jest performatywna. Ogłoszenie licytacji w skrzynce to akt społecznego napiętnowania. To znak, że tu mieszka ktoś, w cudzysłowie dziadowski, ktoś, kto nie sprostał zasadom. To jest rodzaj symbolicznej przemocy, która kształtuje opinię sąsiadów, urzędów i banków. Ludzie patrzą inaczej na człowieka, którego dotknąłeś. To nie teoria, to obserwacja. Psychika ludzka słabo znosi bycie pokazywanym jako dłużnik, tak zwany. A ty bierzesz udział w tej eksponowanej nędzy. Czy myślałeś o konsekwencjach tej stygmatyzacji? Czy zastanawiałeś się, jaką rolę odgrywasz w marginalizowaniu już wcześniej marginalizowanych?
Jest też problem strukturalny, presja na efektywność i wyniki. System windykacyjny jest zaprojektowany tak, by pobierać jak najwięcej, jak najszybciej. Wierzyciele oczekują efektów, a tobie przypisuje się zadania do wykonania. W tej logice empatia jest, w cudzysłowie, kosztem, który obniża statystyki. Znam przypadki, gdzie komornicy, chcąc być skutecznymi, doprowadzili do sytuacji, w których ludzie tracili dach nad głową z powodu niewielkich przewinień lub z przyczyn, które mogły być w prosty sposób uporządkowane przez dialog i wsparcie. Skuteczność bez spojrzenia na kontekst to droga do barbarzyństwa. Ty jesteś jej wykonawcą. Nie można pominąć korupcyjnej pokusy. W systemie, gdzie pieniądz i wpływ prywatnych podmiotów liczą się bardzo, komornik może stać się przypadkowym graczem w grze interesów. Szybka egzekucja, preferencyjne warunki, ustawienie licytacji to terminologia, która pojawia się w tle. I to nie są czarne opowieści, a realne praktyki. Kiedy system dopuszcza taką przestrzeń, to znów ty stajesz w roli, w której twoja decyzja o dyskrecji albo zgłoszeniu nadużyć decyduje o losie wielu. W tym sensie twoja etyka zawodowa ma realną wagę polityczną. Wielu ludzi argumentuje, komornik nie robi nic więcej niż wykonuje orzeczenia sądowe. I to prawda, ale wykonanie orzeczenia to moment, w którym prawo styka się z życiem. To twój akord w orkiestrze instytucji. Możesz go zagrać brutalnie, możesz go zagrać łagodnie. Które brzmienie wybierasz? Czy jesteś tym, który przyspiesza wykonanie, by uspokoić nadzorujących? Czy tym, który rozumie, że cisza we wnętrzu mieszkania ma większą wagę niż statystyka? Twoje decyzje mają implikacje na poziomie najbardziej intymnym, na relacjach rodzinnych, zdrowiu dzieci, kondycji psychicznej matek i ojców. Jest też aspekt prawny, którego nie można ignorować. Katalog rzeczy wyłączonych spod egzekucji bywa niedoskonały, a jego interpretacja zależy od kompetencji i sumienia wykonawcy. To ty decydujesz, czy dany sprzęt jest elementem niezbędnym do prowadzenia działalności gospodarczej, czy jest tak zwanym luksusem.
I to jest miejsce, gdzie prawo daje ci pole. Niestety, w praktyce często bywa, że decydujesz według surowych list, a nie według realnej potrzeby. Rezultat jest taki, że mały rzemieślnik traci frezarkę, której miało się nie ruszać, a gabinet prawnika zostaje bez ekspresu do kawy, który jest luksusowy. Taka selektywność w interpretacji jest nie tylko błędem proceduralnym, to moralne potknięcie, które ma konsekwencje społeczne. Trudno pominąć wpływ medialny. Relacje o spektakularnych aukcjach, w cudzysłowie wynikach egzekucji, jako o zwycięstwach instytucji, budują narrację, w której komornik to bohater prawa. Ale rzeczywistość pod powłoką tego medialnego triumfu jest inna. Za każdą aukcją stoją konkretne ludzkie dramaty. Media rzadko pytają o długofalowe konsekwencje. Ty je jednak znasz, bo widzisz życie po egzekucji. Widoczność twojej pracy powinna więc wzbudzać większą odpowiedzialność niż, a nie dumę z efektywności. A co z alternatywami? Czy system musi być tym, czym jest? Nie. W krajach, które podchodzą inaczej do problemu zadłużenia, rośnie rola mediacji, restrukturyzacji, programów wsparcia dłużników. Komornik może stać się mediatorem, inicjatorem porozumienia, a nie tylko katem. To wymaga jednak zmian prawnych i mentalnych. Trzeba premiować negocjacje, nie tylko ściąganie. Trzeba wdrażać programy wsparcia, zanim dojdzie do licytacji. Trzeba budować kanały pomocy, które zredukują konieczność wywożenia mebli. To jest koszt, ale jest to koszt społeczeństwa, a nie tylko wierzyciela. I to jest inwestycja w spójność społeczną. Nie zapominajmy o psychologicznym ciężarze twojej pracy. Ile razy po powrocie do domu myślałeś o oczach osoby, której odebrałeś przedmiot? Ile razy miałeś koszmary przypominające ci, że twoje działania doprowadziły do rozpadu? Zawód, który niszczy ludzkie fundamenty, zostawia ślady. Niezależnie od tego, jak bardzo zaprzeczasz temu w codziennym racjonalizowaniu, stres i poczucie winy mogą zbierać żniwo. To powinno prowadzić do refleksji. Jeśli to boli ciebie, może warto przemyśleć procedury, które są przyczyną tego bólu.
I wreszcie odpowiedzialność zbiorowa. To nie tylko twoja wina, to system, jednak ty jesteś ogniwem, które może wprowadzić złagodzenie. Masz kontakt bezpośredni, masz moment decyzyjny. Jeśli decydujesz o licytacji, zanim pójdziesz dalej, zastanów się, czy nie ma alternatywy, czy nie można porozmawiać z wierzycielem, czy nie lepiej skierować sprawę do mediacji. Czy trzeba publicznego upokorzenia, czy wystarczy list z propozycją. Twoja odrobina prostej, humanitarnej troski może uratować czyjeś życie przed ruiną. Podsumowując, komornik to rola moralna, nie tylko techniczna. Może się wypełnić zimno i mechanicznie, albo z ludzkością i wyczuciem. To nie jest wezwanie do łamania prawa, ale wezwanie do stosowania procedury z rozumem i empatią. Jeśli jako komornik wybierasz drogę tylko formalnej skuteczności, jesteś częścią systemu, który degraduje ludzi. Jeśli zaś używasz swego pola działania, by szukać rozwiązań, by opóźniać, negocjować, informować i wskazywać drogi pomocy, możesz stać się mediatorem między regułami a życiem. Wybór jest prosty, ale niełatwy. Albo utrzymujesz maszynę, albo stajesz po stronie człowieka.